Skręcasz w lewo. Czy w tej sytuacji wolno ci przejechać przed tramwajem? No tutaj
No i teraz zobaczymy. Ja powiem tak, nie widzę światła. Jakie jest światło? Kierunkowe czy bezkierunkowe? Czy ty ogólne S1? Okrągłe czy strzałką? Okrągłe chyba jest.
Tutaj jest tak, po lewej.
A powiększmy ten obraz.
Jasne już.
Tak, albo filmik puśćmy. O nie, jest kierunkowe.
A, przepraszam, filmik, dobrze.
Jest filmik, jest filmik, jest kierunkowe światło, widzę.
Tak, już powiększam.
O, i mamy światło, tu mamy przejazd tak zwany bezkolizyjny. Mamy światło w postaci strzałki. Sygnalizator wskazywał, że mogę jechać w lewo z tego pasa, bądź mogę nawet zawrócić, bo była strzałka w dół, jakby można było jeszcze raz to pokazać, <clears throat> bo są takie dwa, o tu zwróćcie uwagę, strzałeczka jest w lewo i strzałka jest w dół, czyli jest sygnalizator kierunkowy, on tak się nazywa.
Jasne.
I jeszcze inaczej możemy określić to, że sam nasz przejazd jest przejazdem bezkolizyjnym. Co to znaczy bezkolizyjny? To znaczy, że wszyscy inni uczestnicy ruchu w tym momencie stoją. Tylko my mamy otwartą drogę i teraz pytanie tam jest, czy skręcając w lewo mam ten tramwaj przepuścić? No nie, tramwaj będzie stał. Mój tor jazdy nie koliduje, nie krzyżuje się, nie przecina z torem jazdy innego uczestnika ruchu. Jest inna dynamika jazdy przy takim świetle, a inna, gdybym miał sygnalizator S1, ten okrągły. O takie, tu mamy S1 sygnalizator okrągły. Gdybym miał taki sygnalizator w tym miejscu, byłaby całkiem inna sytuacja.